Wiecie co, to jest trochę takie dziwne uczucie, bo jakby ja całą tę decyzję podjęłam w pełni świadomie, e, jakby wiedziałam, co robię i, i też jakby to nie jest moja pierwsza wyprowadzka z domu rodzinnego, bo najpierw były studia, później, później był Erasmus w Chorwacji i gdzieś tam tak mi się spodobało, dlatego podjęłam decyzję o kolejnym wyjeździe. Więc to wszystko było jakby w pełni świadome. Cieszę się, jestem bardzo podekscytowana, ale mimo wszystko gdzieś tam towarzyszą takie dziwne emocje, bo z jednej strony, wiecie, trochę stres, czy, czy na pewno wszystko będzie dobrze, czy na, wszystko, na pewno wszystko się uda, czy będę zadowolona. No mimo wszystko wiadomo, zawsze w takich wyjazdach długoterminowych najtrudniejsze są pożegnania z rodziną, ze znajomymi. Ja ogólnie jestem taką bardzo sentymentalną osobą, więc dla mnie już nawet moje miasto rodzinne jest właśnie takim miejscem, które mimo wszystko zawsze będzie moim domem. I wydaje mi się, że można mieć wiele domów. Do tej pory nazywam Chorwację moim domem. Jak spędzisz gdzieś więcej czasu, czujesz się tam dobrze, no to, to to miejsce staje się twoim domem. Teraz jadąc ulicami miasta sobie gdzieś tak patrzę i mówię, kurczę, no prędko tutaj mnie nie będzie, trochę czasu jednak minie, zanim ja tutaj wrócę. To pożegnanie się takim doświadczeniem trudnym. Dla każdego, ale zwłaszcza wydaje mi się dla takiej właśnie gdzieś tam młodej osoby, która, która poznaje jeszcze to wszystko. No ciężki teraz czas przede mną, nie będę ukrywać, że nie. Wiecie, ja też pojadę, wysiądę na lotnisku i będę jakby w zupełnie obcym dla mnie, mimo wszystko kraju. Byłam tam, gdzieś tam znam tę kulturę mniej czy bardziej, mentalność tych ludzi i tak dalej, ale nadal jest to dla mnie obcy kraj, będzie to zupełnie obce miasto, bo nigdy tam nie byłam. W takim momencie rzucasz się na głęboką wodę totalnie e, i, i uczysz się pływać na nowo. Ja też już mam e, trochę pożegnań za sobą, bo ostatnio właśnie wsiadłam w pociąg, przejechałam e, kilka godzin, kilkaset kilometrów, e, żeby właśnie e, pożegnać się.
Jestem już właśnie w pociągu powrotnym, wracam do domu. Kolejne pożegnania mam za sobą. Odwiedziłam Poznań, odwiedziłam Bydgoszcz, spotkałam się właśnie z kilkoma osobami, więc bardzo się cieszę. Ten czas ucieka bardzo szybko. Dopiero właśnie tak rozmawialiśmy, że pakowałam się do Chorwacji, wyjeżdżałam do Chorwacji, później podpisywałam papiery na kolejny wyjazd i, i jakby to było cały czas takie odległe. Cieszę się, mam nadzieję, że to będzie nowa przygoda, nowe doświadczenie i że będę równie zadowolona jak z mojego poprzedniego wyjazdu.
Jedziemy do Wrocławia na takie ostatnie, ostatnie zakupy. E, przyznam szczerze, że nie jestem zbyt wielką fanką zakupów, ale stwierdziłam, że dobra, jest jeszcze kilka rzeczy, które gdzieś tam być może e, by mi się przydały. Dlatego jedziemy właśnie do Wrocławia, e, do galerii, gdzieś tam coś popatrzeć, poszukać i właściwie jest dzisiaj sobota, e, także zostały mi około cztery dni. E, moja walizka jest już bliżej niż dalej spakowana, więc może nie będzie aż tak źle. Jakoś mam nadzieję, że dam radę i od poniedziałku zaczynamy już pakowanie na całego, także w poniedziałek do Was wracam. A więc mamy to, zaczął się ostatni właściwie tydzień przed moim wyjazdem. Mam tutaj na myśli ostatnie dwa dni, bo wyjeżdżam w środę, dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego siódmego bodajże września i ja zabieram się dzisiaj za ostateczne pakowanie. Jakby od jakiegoś czasu już składuję tutaj rzeczy, które są do zabrania, ale wiecie, jakby jest ich tyle na tak długi okres, że ciężko mi to było wszystko ogarnąć. Więc mam tutaj to wszystko ułożone na podłodze, część już w walizce, także zaraz trochę chcę Wam opowiedzieć, dać kilka może rad, rzeczy, które ja zauważyłam, które wydaje mi się, że są przydatne. I zaczynamy pakowanie, więc ostatni etap w ogóle mojego tutaj, powiedzmy, polskiego życia na chwilę obecną. Byłam tutaj przed moją szafą, przed moimi walizkami, żeby Wam co nieco opowiedzieć o tym, jakie bagaże zabieram. Ale zanim powiem o tym, chciałabym też jeszcze napomknąć tylko dla osób, które oglądały mój pierwszy filmik. Wtedy opowiadałam Wam o moim incydencie na lotnisku z zepsutą walizką i tak dalej. I tutaj ta walizka, którą aktualnie widzicie, jest to walizka, którą dostałam właśnie jakby z odszkodowania za zniszczoną poprzednią walizkę. I tak w skrócie chciałabym jakby dokończyć historię, jak to wygląda, bo wiem, że jest to powiedzmy dosyć częste zjawisko, a więc po wysłaniu zdjęć, po wysłaniu opisu sytuacji, wymiarów poprzedniej walizki. Dostałam wiadomość od tej firmy, powiedzmy ubezpieczeniowej, która zajmuje się właśnie tymi sprawami na lotnisku, przynajmniej na, we Wrocławiu. Dostałam linka, który powiedział mi o jakby wysokości tego odszkodowania, to było dwieście, dwieście złotych z tego co kojarzę, na nowy bagaż i tam była lista po prostu walizek, które mogłam sobie wybrać. A więc to jest walizka, którą wybrałam i dodatkowo musiałam do niej z tego co kojarzę dopłacić trzydzieści czy czterdzieści złotych. Ale faktycznie ta reklamacja, nazwijmy to tak, zadziałała i nowy bagaż do mnie przyszedł. To zadziałało w ogóle dość szybko, jakby kogoś to interesowało. Kupiłam też ostatnio do niej w Action taką zawieszkę na tą małą walizkę mam, Flaminga. A żeby po prostu też się trochę wyróżniała, bo ona jest jednak taka dosyć klasyczna. Moja poprzednia walizka była kremowa, więc gdzieś ona się trochę wyróżniała. Granatowych, czarnych walizek jest na pewno dużo, więc żeby chociaż miała jakikolwiek akcent, wzięłam żółtą zawieszkę. Jeśli chodzi o to, do czego muszę się zapakować, jest to walizka Duża, największa, do której mogę wsadzić dwadzieścia kilo bagażu, oraz walizka mała, ponieważ dokupiłam sobie opcję Fast Track. To jest już w ogóle kolejny raz, kiedy ja właśnie taką opcję dokupiłam. Jak wracałam z Chorwacji, również ją miałam, ponieważ jest to wygodne, gdyż możecie wtedy jako bagaż podręczny zabrać małą walizkę oraz dodatkowo torbę. I jest to torba o tych takich standardowych wymiarach bagażu podręcznego. Z takich podróżniczych rzeczy, które mogą mi się przydać, nie tylko na tym wyjeździe, ale na każdym innym, kupiłam taką wagę. Jest to waga, która uratuje mi życie, to na pewno, ponieważ w domu jeszcze o ile byłam w stanie zważyć te, te walizki na zwykłej, zwykłej wadze. Natomiast problem pojawiał się w momencie, kiedy byłam już na wyjeździe i takiej wagi po prostu pod ręką nie miałam i to zawsze było podnoszenie tej walizki, sprawdzanie, a może nie, a może tak, i zawsze stanie na lotnisku było dla mnie dość stresujące, bo nigdy nie wiedziałam, ile tego bagażu mam. Tym też sposobem kilka razy zdarzyło się mieć nadbagaż niewielki, ale taki, że nie pozwolili mi go faktycznie zabrać, więc coś tam musiałam wyjąć z tej walizki. Zabierzemy sobie walizkę, przeplatamy, podnosimy i tym sposobem po prostu pojawia nam się waga. Mam tutaj dwa opakowania worków próżniowych i początkowo stwierdziłam, że użycie tego będzie świetnym sposobem na oszczędzenie miejsca w walizce. Ale tak szybko jak zorientowałam się, że z miejscem nie mam problemu, bo ta walizka jest naprawdę pojemna i duża, tak mam problem z kilogramami, więc worki próżniowe nijak mi się zdadzą, ponieważ waga będzie taka sama, a może ciutkę większa przez sam worek. Natomiast wydaje mi się, że jest to naprawdę fajną opcją, jeśli nie mamy tej objętości, a na przykład nie martwimy się o kilogramy. Przyznam szczerze, że mnie też kosztowało to sporo planowania, rozmyślania i tak dalej, jak się zapakować. Przeprowadzam się tam na Erasmusa, więc jakby to jest około pięć miesięcy mieszkania za granicą, więc będę potrzebowała dużo rzeczy i też tak jakby potrzebuję rzeczy na właściwie każdą porę roku. Na pewno do tej walizki wsadzić te takie powiedzmy najcięższe rzeczy, czyli mam tutaj wszystkie buty, mam tutaj spodnie, głównie jakby dżinsy, które są i obszerne objętościowo i właśnie ciężkie. Na pewno też to, jak się pakujemy, zależne jest od tego, jakim środkiem transportu poruszać się będziemy, ponieważ ja tym razem lecę samolotem. Jak jechałam do Chorwacji, jechałam samochodem, więc było to trochę łatwiejsze ze względu na to, że po prostu do walizek wsadziłam tylko i wyłącznie ubrania. Cała reszta, jak typu kosmetyki i to kosmetyki wszelakie, typu kolorowe, typu pielęgnacyjne, a nawet kosmetyki, bardziej nazwałabym to chemia do, nie wiem, sprzątania. Również zabrałam to z Polski, bo miałam gdzieś sprawdzone takie, które lubię najbardziej, więc to wszystko wrzuciłam do samochodu. Teraz postanowiłam nie brać praktycznie żadnych kosmetyków, jeśli chodzi o mydła, szampony i tego typu rzeczy. Zabieram tylko takie, które faktycznie wiem, że tam ich nie znajdę. Pomijam fakt tego, że na siebie będę chciała nałożyć wszystkie najgrubsze rzeczy, które mam, żeby po prostu oszczędzić tym miejsca, ale wydaje mi się, że warto wspomnieć o moim odkryciu podróżniczym, czyli o nerce. Nerka na podróż jest po prostu najlepszym, co mogło mi się <laughs> przydarzyć. Ja mam taką zwykłą czarną skórzaną nerkę, doczepiłam sobie do niej też taki mini żel antybakteryjny. Jak leciałam bodajże do Francji, pierwszy raz właśnie poleciałam z nerką i to był strzał w dziesiątkę. Potrzebne Wam są na tym lotnisku dokumenty, co chwilę je wyciągacie, wsadzacie i tak dalej. I mnie to zawsze stresowało, że nie wiem, coś mi wypadnie z tego plecaka. Natomiast mając nerkę, plecak na przykład, nie wiem, z jedzeniem, z czymkolwiek pozostaje nieruszony. Ja tutaj wsadzam portfel, telefon, dokumenty i wszystko mam na sobie. Przyszedł czas na trochę gorszą część. W tej właśnie strefie są wszystkie rzeczy, które nie są ubraniami, które nie są butami lub spodniami, czyli różnego rodzaju jakieś pojedyncze kosmetyki. Tutaj mam też ręcznik, ręczniki z mikrofibry na podróże są moimi ulubionymi ręcznikami. Też co chciałabym powiedzieć, to to, że ja zawsze staram się wykorzystać różne dostępne miejsce w walizce w stu procentach. Zawsze wszystkie tego typu rzeczy, jak na przykład torebka. Wypycham torebki, plecaki, tego typu rzeczy. To są rzeczy, które bardzo łatwo jest zagnieść. To samo robię z butami. Do butów wsadzam jakieś czasami, nie wiem, pojedyncze na przykład kosmetyki, różne tego typu rzeczy, żeby też te buty wypchać, żeby się nie zagniatały i żeby po prostu ta przestrzeń w bucie była zagospodarowana. Dobrym sposobem na podróże są również kurtki puchowe, ze względu na to, że one są bardzo ciepłe, natomiast jak widzicie, one się bardzo zgniatają i ostatecznie kurtka zimowa, może to i tak nie jest jakby maksymalna jej objętość, ona mogłaby być jeszcze węższa. Oczywiście jest cała kosmetyczka, która będzie wypchana sprzętami elektronicznymi. I co ja mogę polecić, to kupowanie zapasowych kabli. Nie było jeszcze podróży, na którą pojechałabym bez zapasowego kabla do telefonu. Wchodzę do małej walizki. Jak możecie zobaczyć, całkiem sporo się w niej mieści. Bo popatrzcie tylko, mam tutaj jakieś bluzy, spodnie, jedne, drugie, trzecie. Tutaj mam jeszcze jedne spodnie. Do tej części napchałam buty i jak możecie zobaczyć, tutaj pomiędzy też wszędzie powciskałam coś. Najpierw miałam to w takiej przeźroczystej torbie, ale jednak to zajmuje trochę więcej miejsca, więc na razie to wcisnęłam jakby bokiem, bo tutaj wiecie, między butami są dość spore szpary, a później zobaczymy. Nadszedł ważny moment, ponieważ moja walizka jest już mniej więcej zapakowana. Wiecie, to też nie jest tak, że ja ją teraz zamknę i że ona przez te dwa kolejne dni będzie już nieruszona leżała, bo na pewno nie, na pewno coś tam jeszcze będę przekładać i tak dalej. Natomiast chcę zobaczyć, ile aktualnie jest tutaj kilogramów i ile rzeczy muszę stąd wyjąć. Jest tutaj przede mną, nie jest lekka, przyznam, nie jest lekka, ale mam nadzieję, że nie będzie wielkiego dramatu, także sprawdźmy to. Patrzcie tylko na to. dziewiętnaście kropka dziewięć. Mogę mieć dwadzieścia kilo. Ostatecznie do tej walizki dopakowałam jeszcze jedne Birkenstocki i sweter. E, I teraz ta duża walizka waży dwadzieścia kropka trzy kilogramy, więc mam nadzieję, że na te trzysta gram przymkną oko. Jeśli nie, to po prostu coś z niej jeszcze szybko wyjmę. Mała walizka ma troszkę ponad dychę, e, ale wydaje mi się, że będzie ok.
Wydaje mi się, że to na tyle w tym filmie. To wszystko jest przygotowane. Mam tutaj też pod ręką e, całą teczkę dokumentów, którą będę miała ze sobą w torbie podręcznej. Tutaj też wiszą ubrania, które ubieram na siebie na podróż. Starałam się, żeby w tym filmie pojawiły się też jakieś właśnie wskazówki, tipy, wiadomości, które komuś mogłyby w czymś się kiedyś e, przydać. Kolejny film będzie to film już typowo z przeprowadzki. Będzie to film, w którym e, Was zabiorę na lotnisko, razem polecimy. Tam też dowiecie się, dokąd się przeprowadzam. E, jeśli em, nie tam, to najpierw dowiecie się na Instagramie, więc osoby, które jeszcze mnie nie śledzą na Instagramie, zapraszam właśnie e, na moje konto, bo tam na pewno szybciej e, o tym powiem. Jestem gotowa, jeszcze czeka mnie pożegnanie z moimi e, koleżankami, z moją rodziną, e, więc e, trochę na pewno smutków po drodze przyjdzie, ale ogólnie rzecz biorąc jestem podekscytowana e, i nie mogę się doczekać. Już chciałabym jechać dzisiaj nawet, bo wiecie, to jest takie trochę czekanie, że tu już jest gotowe, ty wiesz, że zaraz jedziesz, ale jednak jeszcze chwila. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zostawcie kciuka w górę. Zostańcie na tym kanale, bo obiecuję, że będzie działo się dużo, będzie dużo ładnych widoków. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!